Siemaneczko ludziska, z tej strony Łukasz, czyli BanBoy, a dzisiaj mam dla was krótki wycinek z Rainbow Six Siege. I nie byłoby nic w tym dziwnego, gdyby nie ta oto akcja. Zobaczcie sami.
Down to one friendly. One op four remaining. We have been eliminated.
Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co tutaj się właśnie stało? Mi po prostu brakuje słów. Pozdrawiam was, trzymajcie się.